Wypłata umowy zlecenie. W celu naliczenia wynagrodzenia z tytułu umowy cywilnoprawnej należy wejść do menu Płace i kadry, Wypłaty pracowników. W polu Lista płac należy wskazać listę płac o rodzaju umowa i najczęściej symbolu U, na której dokonujemy wypłat z tytułu umów cywilnoprawnych. Po wskazaniu odpowiedniej listy płac naliczamy wynagrodzenie za pomocą przycisku zielonego plusa. Po naliczeniu wynagrodzenia należy sprawdzić poprawność danych na zakładkach Ogólne, Elementy wypłaty, Podatki oraz Ubezpieczenie. Po zweryfikowaniu danych zapisujemy wypłatę. W programie jest również dostępna umowa zlecenie godzinowa. Umożliwia ona wprowadzenie stawki godzinowej zleceniobiorcy bezpośrednio w umowie.